Upowszechnianie kultury fizycznej oraz zdrowia publicznego, prowadzenie działań konsultacyjnych, edukacyjnych i wspierających, usługi terapeutyczne, zajęcia informacyjno-edukacyjne, a także realizacja programów profilaktycznych. Dębickie organizacje pozarządowe otrzymają prawie milion złotych z miejskiego budżetu na realizację cennych inicjatyw na rzecz mieszkańców.
Jeżeli by tych dotacji nie było, nie byłoby wiele inwestycji. Chodzi mi tu o, o inwestycje w zdrowie. Żeby po prostu te dzieci zachęcać do wspólnego spędzenia czasu, do integracji, do przebywania z sobą, żeby po prostu one były odciążone od innych czynników zewnętrznych, w tym tak samo komputera, telefonu, a wiadomo, że podczas wspólnej zabawy, podczas wspólnych rozgrywek nie mają do czynienia z tym. Dlatego nie czas na nudę z dziewiątką ani z Olimpem.
Oczywiście dofinansowanie z Urzędu Miasta jest bardzo przydatne, jest to w zasadzie podstawa naszej działalności, jeżeli chodzi o klub sportowy. Oczywiście apetyty były większe i oczekiwania, to jest naturalna rzecz, ale no też jesteśmy po to jako działacze, żeby ściągać pieniążki z innych źródeł, czyli dofinansowania od sponsorów, darczyńców czy z innych źródeł. Tak, ale oczywiście jak najbardziej to dofinansowanie jest przydatne. W naszym klubie jest osiem drużyn, które uczestniczą w rozgrywkach ligowych, więc mamy potrzeby bardzo duże i na pewno te pieniążki będą przeznaczone dla działalności sportową dzieci i młodzieży. Przede wszystkim tenis stołowy i siatkówka są to grupy najbardziej rozwinięte u nas w naszym klubie i część tego dofinansowania pójdzie właśnie na rozwój tej sekcji.
Dotacje w ramach wspierania i upowszechniania kultury fizycznej trafią do dwunastu klubów sportowych.
W tym roku blisko milion złotych trafiło w ramach otwartych konkursów ofert dla organizacji pozarządowych na głównie realizację zadań z zakresu rozwoju kultury fizycznej i sportu. Są to dotacje zarówno dla klubów sportowych, jak również dla e, uczniowskich klubów sportowych. E, Te środki zostaną przeznaczone i dedykowane są na rozwój sportu wśród dzieci i młodzieży. I cieszymy się bardzo, że poprzez te środki, poprzez wkład miasta, uczniowie naszych szkół, młodzież dębicka będzie mogła rozwijać się w wymiarze właśnie tego rozwoju sportowego, zarówno podczas zajęć z piłki nożnej, siatkówki, hokeja czy łyżwiarstwa figurowego. Są to, myślę, dobrze przeznaczone środki na rozwój sportu w naszym mieście. Oczywistym jest, że koszty utrzymania i trenerów, i zawodników, koszty, koszty organizacji zawodów rosną, dlatego cieszymy się, że w tym roku te dotacje dla poszczególnych podmiotów, dla poszczególnych klubów są wyższe w stosunku do roku poprzedniego. No, między innymi klub Wisłoka, klub Iglopol, D A P, wszystkie te podmioty otrzymają znacząco wyższe dotacje i nie są to jedyne środki, które planujemy przeznaczyć, ponieważ już wkrótce rozstrzygniemy, myślę, ogłosimy i rozstrzygniemy konkursy dla klubów na sport, tak zwany sport kwalifikowany, więc tutaj też na rozwój tego sportu zawodowego przeznaczone zostaną środki, jak również już wkrótce ogłoszone i także wierzę, że rozstrzygnięte będą konkursy chociażby z zakresu kultury, Rozstrzygnęliśmy już konkurs z zakresu edukacji, więc są to środki, które miasto przeznacza dla organizacji pozarządowych, które mądrze, trafnie lokują te środki i są to pieniądze, które trafiają dla stowa- do stowarzyszeń na rozwój.
Ponad dziewięćset trzydzieści tysięcy złotych, jakie otrzymają dębickie organizacje pozarządowe na realizację zadań publicznych z zakresu wspierania i upowszechniania kultury fizycznej oraz zdrowia publicznego, to środki z Gminnego Programu Profilaktyki i Rozwoju Problemów Alkoholowych dla miasta Dębicy na dwa tysiące dwudziesty drugi rok.